Wielkanoc to czas jajek i dzisiaj się nimi potłuczemy. O, jestem ciągle cały. Super. I znasz akcję stukania się jajkami?
Nie.
Robimy tak na 3-4 i komu się zbije, ten przegrywa.
Dobra.
Ale to musisz twarzą, twarzą, nie dupą, no dupą.
No.
To 3, 4. O.
Wygrałem.
Tak, dziękuję. Dzień dobry Państwu. Dobra, to mam pani jedno jajko, ja mam jedno jajko i na 3, 4 rzucamy w tą panią. 3, 4. Żartowałem. <laughs> A pani by rzuciła naprawdę?
Nie, z nią nie.
No a jakbym ja rzuciła pani nie?
Mogę to rzucić.
Nie, no. Czy są panie tak zwanymi jajcarzami?
Nie, dziękuję.
Znaczy to nie dziękuję, tylko czy są panie?
Nie.
Jajcarzami.
Nie.
Pani przetłumaczy tej pani. Proszę.
Are you the egg woman? What?
Egg woman?
Yeah.
What is egg woman?
I don't know.
A walił pan kiedyś sobie jajka?
No, oczywiście.
Słucham?
A pan walił jajka?
Czy walił?
Jajka.
Nie rozumiem, o co chodzi w ogóle, tak pytanie. Walił?
Czy klepie pan jajca?
Nie, niestety. Tuska spytaj.
Jest ring, wchodzimy na ring, pani wchodzi. Tutaj jest sędzia i teraz 3, 4 i kto pierwszy, i kto się zbije. Na 3, 4, 3, 3, 3. Zrób tak na panią zoom, żeby napięcie budować. 3 i teraz na mnie. 4 i ry. A, wygrałem.
Ja chciałam zaprotestować.
Dziękuję.
Pan pewnie wziął to twardsze jajko.
Na pewno.
Pan miał oznaczone, bawiłam się tak z siostrą w dzieciństwie.
Nie miałem oznaczone, nie.
A co z tym jajkiem?
To było oznaczone.
To ja wezmę ze sobą.
Okej.
Jedyne twarde jajko, jakie są, to pana operatora. Wie pan, co łączy Viagrę z Wielkanocą?
Nie, bo
Obydwaj źle zaczynają na wi. Na wi się zaczynają. Viagra i Wielkanoc.
Nie, bo na przykład Wielkanoc, na przykład takie... Na przykład Wielkanoc, na przykład tak miłość tak pęcznieje, wie pan, i więcej jest takiego zapotrzebowania na Viagrę.
I to jest świętem i to. Dla wszystkich chrześcijan Wielkanoc jest świętem wielkim, a Viagra jest w sumie świętem dla impotenta.
Może pani wygra, tylko na 3-4 i pani twarzą, twarzą, bo twarzą się bije.
Twarzą.
Buzi, buzi.
Buzi, buzi.
To 3, 4. O.
No, a jestem silniejszy.
Dziękuję. No to w takim razie nagrodę sobie.
Nagrodę płytkę.
O Boże, naprawdę?
Tak.
Dziękuję bardzo.
Największe jajo, jakie panie widziały, to u jakiego mężczyzny?
Oj.
U strusia.
Jakiego strusia?
No strusie jaja są największe.
Nie no.
Kolega pani?
Nie, taki ptak, struś.
Pytam się, u jakiego mężczyzny.
Mężczyzna, a nie... Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, przykro mi chyba.
Niech pani się zastanowi dobrze. Na pewno gdzieś pani widziała największe jajo. Że nagle pani patrzy, <gasps> wielkie jajo.
<laughs> To może widziałaś.
Czy mają panie może swoich facetów?
Tak. A nie.
Pani nie ma, pani ma. To mam jedno pytanie, czy myślała pani kiedyś dla urozmaicenia gry wstępnej pomalować mu jajka na Wielkanoc?
Tak.
Kiedy pani to zrobi?
Przed Wielkanocą.
Na jaki kolor?
Zielony.
Nie, na żółto, na żółto.
Różowy. Na żółto, o.
Kochani, pozdrawiam cię.
No.
Przecież jajka są normalnie żółte.
Są kremowe, nie? Ekri, ekri.
Na czerwono.
Zależy. Okej, na czerwono.
Panie sobie spojrzą na te jajka.
<laughs> Okej. I?
Wygląda jak Hitler.
To miał być ten... Pan Ziemniak z Toy Story.
No ale wygląda jak Hitler.
A,
No. No to ja jestem jajko Antoni, wyglądam jak Hitler, jestem z tego powodu bardzo smutny.
no. I teraz zobaczymy, czy pana Hitlera uda się zgładzić. 3, 4. I które pękło?
Nie!
To pani wygrała, proszę pokazać. To, a to jest całe?
Zabiłaś Hitlera!
To jest
Proszę państwa, tak zakończyliśmy drugą wojnę światową.
Włodzimierz!
No jajcarz, jajcarz. No jajcarz, no, że się tak na przykład... Ahaha, jesteś jajcarz.
Nie rozumiem. Dziękuję.
Poczekaj.
Pan chce jakoś oszukać mnie.
Nie. No dawaj. 3, 4.
4. O.
Patrz, i to są dopiero zwalone jajca.
Mogę rzucić pana?
Nie.
A w pana?
Nie.
O, i co ja z tym zrobię? Ale to...
Wiesz co, <laughs> patrz, ej, nie, no kurwa, nie, no jak?
Ale moje jest całe.
Oszukujesz.
No, wygrałem.
Oszukujesz.
Widzi pan? Dziękuję.
Dobra, dzięki. <laughs> Na razie.
Dziękuję. Na razie.
Pozdro 600.
Spoko.